Masz dość wyciągania i ciągnięcia ciężkiego odkurzacza po domu? Masz dość zbyt krótkich, wiecznie splątanych kabli i boisz się, że włosy wplątują się w szczotkę ssącą? Uwolnij się od tego teraz! Przedstawiamy Sense IQ marki Livington. Unikalny, inteligentny, bezprzewodowy odkurzacz o supermocy ssącej i ultradługim czasie działania. Sense IQ rewolucjonizuje odkurzanie i sprawia, że codzienna nieskazitelna czystość staje się bezwysiłkowa. Sense IQ posiada inteligentny, zaawansowany technologicznie czujnik, który stale monitoruje poziom zabrudzenia i automatycznie dostosowuje siłę ssania, zapewniając idealne rezultaty za każdym razem. To jest odkurzanie na zupełnie nowym poziomie.
Nigdy nie sądziłem, że istnieje idealny odkurzacz. Myliłem się. To jest to.
Endlich kein schweres Schleppen mehr und keine verhedderten Kabel.
Wreszcie koniec z dźwiganiem ciężkich przedmiotów i splątanymi kablami. Czyste podłogi każdego dnia nigdy nie były łatwiejsze.
Täglich saubere Böden waren noch nie so einfach.
Livington IQ to pierwszy odkurzacz spełniający naprawdę wszystkie wymagania, idealny do usuwania kurzu i brudu. Zmienna siła ssania do 23 kPa w połączeniu z inteligentnym wykrywaniem brudu pozwala na płynne, a zarazem nieodparte przechodzenie z podłogi na podłogę. Od brudnego laminatu, przez psią sierść na kafelkach, po rozsypaną sól na panelach. A stamtąd płynnie po toczące się po dywanie plastikowe kulki. Wszystko jest czyste. Sense IQ idealnie nadaje się do wszystkich podłóg. Nadal chcesz samodzielnie kontrolować siłę ssania? Żaden problem. Wystarczy wybrać niską, średnią lub wysoką moc. Możesz też przełączyć się na tryb automatyczny jednym naciśnięciem przycisku. Prościej, dokładniej i lepiej się nie da. Niezwykle wysokiej jakości, bezszczotkowy, a co za tym idzie bezobsługowy silnik napędza szczotkę czyszczącą z prędkością 2,5 tysiąca obrotów na minutę. Specjalny falisty wzór zapewnia niesamowitą siłę ssania. Ostre zęby umieszczone za szczotką rozcinają zassane włosy, zapobiegając w ten sposób ich plątaniu. Szczotka zawsze pozostaje czysta. Mocny silnik cyfrowy jest bezszczotkowy, dzięki czemu jest wyjątkowo wytrzymały i całkowicie bezobsługowy. Akumulator jest wystarczająco mocny, aby usunąć nawet najbardziej uporczywe zabrudzenia i wystarcza na 39 minut. To z łatwością wystarczy na cały dom. Jednym ruchem przekształcisz odkurzacz pionowy w nieporównywalnie praktyczny, a dzięki różnym końcówkom nieskończenie wszechstronny odkurzacz ręczny. Livington Sense IQ jest lekki i łatwy w obsłudze. Odkurzacz pionowy waży zaledwie 2,4 kg, a ręczny 1,5. Genialny przegub pozwala na łatwe i przyjazne dla pleców odkurzanie, nawet pod komodami i łóżkami. Bezproblemowy czterostopniowy system filtracji filtruje 99,9% wszystkich cząstek kurzu, emitując wyłącznie czyste powietrze i odciążając w ten sposób alergików każdego dnia. Dzięki praktycznemu i higienicznemu opróżnianiu pojemnika jednym kliknięciem nigdy więcej nie zabrudzisz sobie rąk. Mocne światło LED na głowicy ujawnia brud i kurz nawet w najciemniejszych miejscach. Zajmujący mało miejsca uchwyt ścienny ze zintegrowaną stacją ładującą sprawia, że Sense IQ jest zawsze pod ręką.
Was ich an Sense IQ besonders liebe, ist, dass er leicht und super einfach zu benutzen ist.
W Sense IQ najbardziej podoba mi się jego lekkość i łatwość obsługi. Wystarczy odłączyć go od gniazdka, włączyć i można go używać na wszystkich rodzajach podłóg, niezależnie od tego, czy jest to dywan, kafelki czy parkiet.
Ich nehme ihn einfach von der Wand, schalte ihn ein und kann ihn für alle Bodenbeläge benutzen, egal ob Teppich, Fliesen oder Parkett. Er ist ideal, um kleine Missgeschicke zu beseitigen und perfekt, um das ganze Haus auf einmal zu saugen.
Idealnie nadaje się do sprzątania małych bałaganów i do odkurzania całego domu naraz.
Vor allem beim Basteln rennen die Perlenkorallen im gesamten Wohnzimmer herum.
Zwłaszcza podczas tworzenia biżuterii, ponieważ koraliki toczą się po całym salonie.
Ich nehme dann einfach den Sense IQ und er saugt mühelos alles auf.
Wtedy po prostu biorę Sense IQ do ręki, a on bez wysiłku wciąga każdy koralik.
Geht im Handumdrehen.
Sense IQ z łatwością wyciska tę 4-litrową butlę niczym cytryna. Ale jest jeszcze lepiej. Ten kurz jest daleko. Teraz włącz go i przekonaj się sam. Sense IQ mistrzowsko zbiera kurz, nawet z takiej odległości. Inne odkurzacze bardziej rozrzucają kurz po podłodze niż go wciągają. Ale Sense IQ wyłapuje wszystko. Inne odkurzacze wciągają na ślepo. Jednak dzięki zaawansowanemu czujnikowi Sense IQ wychwytuje każdy ślad brudu i zapewnia dużą moc ssania na gładkich podłogach oraz niezrównane, dogłębne czyszczenie wszystkich dywanów. Inne odkurzacze zostawiają brud, ale Sense IQ ma moc ssania, która pozwala posprzątać wszystko za jednym zamachem. Inne odkurzacze powalą cię na kolana, ale Sense IQ pozwala wygodnie odkurzać każdy kąt. Inne odkurzacze są ciężkie, nieporęczne, z drogimi, zakurzonymi workami i są przewodowe. Ale Sense IQ jest bezprzewodowy, bezworkowy, zasilany bateryjnie i poręczny i supermocny. Livington Sense IQ to alfa wśród pochłaniaczy kurzu, która gwarantuje nieograniczoną wydajność sprzątania.